Marcin Trociński, Widzew Łódź. Witam Państwa na briefingu przed meczem Fortuna pierwszej ligi pomiędzy GKS-em Jastrzębie a Widzewem Łódź. Dzisiaj ze mną są trener pierwszej drużyny Widzewa Janusz Niedźwiedź oraz dziś reprezentujący zespół Kristoffer Normann Hansen. Bardzo proszę najpierw o pytania do trenera Janusza Niedźwiedzia.
No tak, od razu. Dzień dobry, Robert Fiecko, Telewizja Toja. Panie trenerze, tak się zastanawiałem, ostatni zespół w tabeli Jastrzębie, no któremu nie idzie najlepiej, ale myślę, że tej koncentracji przede wszystkim w takich meczach zabraknąć nie może.
Często się słyszy, że te kluczowe mecze są najważniejsze. Niektórzy mówią, że cele osiąga się z drużynami, które są niżej w tabeli i tak dalej, i tak dalej. To są różnego rodzaju powiedzenia, które funkcjonują w piłce, natomiast najważniejsze to po prostu punktować, bez względu na pozycję przeciwników, wygrywać, mieć określone serie zwycięskie, nieprzegranych meczów po to, żeby tych punktów było jak najwięcej. To jest kluczowe i to, że dzisiaj Jastrzębie jest na ostatnim miejscu w tabeli, to nic nie zmienia. To nasza czujność i nasza koncentracja musi być na najwyższym poziomie. Tak jak powiedziałem, tu nie ma łatwych meczów i widzieliśmy, jak przekonał się o tym Chrobry Głogów niedawno, przegrywając 4-2, czy Arka Gdynia, która też w końcówce strzeliła bramkę na 3-2 i też się nieźle namęczyła. Natomiast no, my chcemy dalej kontynuować tą naszą drogę i po prostu w tym meczu trzeba wznieść się dalej na wyżyny i zrobić dobrą robotę i wygrać.
A jak pan oceni ten zespół, jak pan go scharakteryzuje?
Na pewno zespół, który wiosną został przemeblowany i został też wzmocniony i myślę, że tym kluczowym ogniwem jest tam Fabry, który gra w ataku i który dotąd strzelił 5 bramek, dlatego to też jest groźny zawodnik i ten przód na pewno funkcjonuje u nich na takim solidnym, dobrym poziomie i też 11 bramek zdobytych na wiosnę, natomiast zespół, który na pewno będzie chciał u siebie się pokazać z dobrej strony i dobrze zagrać. Natomiast my też w ostatnim czasie poprawiliśmy te nasze wyjazdy od tych wielu tygodni i też dobrze punktujemy na wyjazdach, dlatego liczymy na to, że to dalej będzie funkcjonowało w taki sposób.
To będzie dla was taki pracowity weekend, bo we wtorek kolejny mecz, potem znowu Weekend z meczem, czyli w ciągu 8, tam 9 dni rozgrywacie 3 spotkania. Wszystko jakby fizycznie jest ready do tego, żeby to grać?
Znaczy dla nas się liczy tylko ta sobota, co będzie później kompletnie nie ma żadnego znaczenia, bo to jest w piłce bardzo odległa przyszłość. Nasze myśli, zresztą my od zawsze to powtarzamy, że najważniejszy jest kluczowy mecz i kluczowe punkty do zgarnięcia, dlatego kompletnie cała reszta to jest tylko pewnie dla wielu gdzieś rozmowy o tym, czy skupianie się na innych rzeczach. My się skupiamy tylko na tym, co dzisiaj mamy zrobić na treningu, dobrze przygotować się do jutra, jutro pojechać, zagrać dobre spotkanie i wygrać, a dopiero później będziemy myśleć o całej reszcie.
Czy w sobotę już są możliwe jakieś powroty po kontuzjach, czy może we wtorek?
No jeszcze dzisiaj będziemy oczywiście patrzeć, jak wygląda sytuacja dwóch zawodników, którzy już w ostatnim czasie z nami trenują i decyzja tak naprawdę dopiero po treningu zapadnie, czy oni pojadą z nami i będą mogli nam już pomóc w tym meczu, czy dopiero będą gotowi na koronę.
Ja dziękuję.
Panie trenerze, to jeszcze wrócę do meczu z Puszczą Niepołomice, bo już na pewno na spokojnie już pan obejrzał sobie już niejednokrotnie jeszcze ten mecz, to jak ocenia pan w ogóle grę swojej drużyny, bo no umówmy się, to nie było znowu porywające widowisko w wykonaniu Widzewa.
Bardzo pesymistycznie cały czas. Myślę, że wielu jest szczęśliwych, że wygraliśmy z trudnym przeciwnikiem, bo widzieliśmy, że Puszcza postawiła wysoką poprzeczkę i no tak jak się spodziewaliśmy określonej gry, to jednak Puszcza też wiele rzeczy zmieniła na ten mecz i widzieliśmy, jak nie było łatwo. Natomiast na pewno to zwycięstwo dodaje nam kolejnego pozytywnego kopa, bo strzelając bramkę w ostatnich sekundach praktycznie meczu i przechylając w tak trudnym meczu, nie ma co oszukiwać się, te trzy punkty zostały w Łodzi, dlatego to nas niezmiernie cieszy. A tak jak powiedziałem odnośnie przyszłości, tak samo powiem o przeszłości. Przeszłością nie można ani żyć, ani o niej teraz wspominać. Tak naprawdę liczy się tylko ta teraźniejszość, czyli dzisiaj, jutro i na tym skupiamy wszystkie swoje myśli.
A Villanuevie pan pogratulował tego gola, czy jednak miał pretensje, że nie wrócił? Bo pan chyba podobno chciał, żeby on jednak wyszedł z tego pola karnego.
Do asekuracji.
Do asekuracji.
Tylko i wyłącznie pogratulowałem, bo strzelił bardzo ważną bramkę i już wcześniej mówiłem, że Daniel pracuje na swoje minuty i ta rywalizacja szczególnie na tych ofensywnych pozycjach jest bardzo, bardzo duża, bo wiemy dobrze, że mamy po dwóch i nawet po trzech zawodników. Z przodu mamy nawet czterech, mówiąc o napastnikach.
Patrząc na kadrę, dlatego no bardzo, bardzo duża rywalizacja na tych pozycjach i dlatego też niektórzy zawodnicy no nie dostają tyle minut pewnie, ile by chcieli, ale właśnie to są takie momenty piękne, w których ktoś wchodzi na 10, 15, 7 minut i też pomaga tej drużynie i też daje tej drużynie to, żeby ta drużyna mogła zapunktować i to, co my nawet mówimy, to nie są zawodnicy rezerwowi, tylko zawodnicy zmieniający grę, a w tym momencie nie tylko grę, ale również pomagający odnieść zwycięstwo. Dlatego bardzo mu gratuluję tego. Daniel jest członkiem naszej drużyny, to co powiedziałem, mniej minut, ale też liczy się te minuty, które zawodnik dostaje, żeby je dobrze wykorzystał.
To czy w związku z tym możemy spodziewać się jakichś roszad kadrowych w meczu z GKS-em?
Oczywiście wszystkiego się możemy spodziewać. Myślę, że już wielokrotnie udowadnialiśmy, nawet niedawno nikt się nie spodziewał, że Marek Hanuszek może grać na środku obrony, Karol Danielak nagle na wahadle. Okazały się to trafione ruchy i tak naprawdę my o wielu rzeczach rozmawiamy z zespołem, mamy świadomą drużynę, która wie też, czego chce i też szukamy różnych nowych rozwiązań, czasem mniejszych, których pewnie wielu nie zauważy z Was, bo to są takie rzeczy, na które my zwracamy tutaj uwagę jako sztab, zawodnicy, ale które mają po prostu przynosić określone korzyści. Dlatego to jest taki czas, w którym mamy już pewną jakąś stabilizację, ale z drugiej strony też szukamy odrobiny zmian czy korekt, które mogą nam jeszcze dodatkowo pomóc, bo każdy przeciwnik gra w inny sposób i dzisiaj Puszcza grała inaczej, teraz Jastrzębie będzie grało inaczej, za chwilę gramy kolejny mecz, w którym też przeciwnik będzie grał inaczej, kolejny, dlatego do każdego meczu też trzeba pewne szczegóły jakieś inne dopracować.
Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Dzień dobry, panie trenerze, Krzysztof Zimoch, Radio 357. Prezes Dróżdż zdradził, że szykowane są nowe transfery i szykowane są nowe kontrakty z zawodnikami już grającymi. Czy pan wie, o kogo chodzi, czy raczej w myśl zasady wiem, ale nie powiem?
Przede wszystkim to nie czas na rozmowę o transferach, ani rozmowy o nowych kontraktach. Zawodnicy dokładnie wiedzą. Był komunikat wyraźny jakiś czas temu prezesa w radiu, który powiedział wyraźnie, że przyglądamy się sytuacji w drużynie, bo dzisiaj też nie wiemy, gdzie będziemy w następnym sezonie i pracujemy ciężko, żeby zawodnicy pracują ciężko, żeby na ten kontrakt zapracować i oczywiście tu cały czas jesteśmy w kontakcie i tu nie ma takiego czegoś, że tu się nic nie dzieje. Cały czas obserwujemy, cały czas zawodnicy mają możliwość, żeby pokazać się z bardzo dobrej strony i zapracować po prostu na ten kontrakt i wtedy jak najbardziej to nie ma obawy, że ktoś nie zostanie z nami, jak będzie bardzo dobrze wyglądał. Dlatego został nam miesiąc i najważniejsze, żebyśmy skupili się na pracy i na meczach, a cała reszta jak jest ok, to wtedy tam też również będzie to ok.
Bardzo proszę, czy są jeszcze pytania do trenera? Widzę, że tak.
Dzień dobry, Mikołaj Januszki, Gol.pl. Ja może zapytam o to, czy w tygodniu na treningach jakoś skupił się pan bardziej na wykańczaniu akcji, no bo myślę, że jednak w meczu z Puszczą było sporo tych sytuacji, czy to Karola Danielaka, czy Fabio Nunesa, które mogły ten mecz ustawić, no ale był z tym problem.
No tu jeszcze naszego Chrisa też, it's a question about situations last game. Dlatego też tutaj mieliśmy tych sytuacji sporo, tak jak we wcześniejszych meczach. Powiem tak, w ostatnich 2 tygodniach, to nie jest tylko kwestia tego tygodnia, ale ostatnich dwóch, nawet chyba 3 tygodniach, położyliśmy trochę większy nacisk na finalizację, że oczywiście też nie możemy przesadzić w drugą stronę, że teraz będziemy tylko finalizować, bo skupiliśmy się i na zadaniach defensywnych, jak w każdym tygodniu są elementy defensywne, też w jaki sposób przeciwnik gra, gdzie może nam zrobić krzywdę, albo jakie my jeszcze błędy popełniamy, jeśli chodzi o nasz zespół w różnych momentach. Czasem to jest jeden, dwa błędy, ale dla nas to wystarczy, żeby na ten element zwrócić sobie uwagę i to przetrenować. Natomiast rzeczywiście zwróciliśmy większą uwagę na wykańczanie sytuacji w polu karnym, na wygrywanie pozycji, na zbieranie drugiej piłki przed polem karnym, na strzały z dystansu, na jeszcze wiele, wiele różnych aspektów, na tym, żeby boczni, którzy dochodzą do sytuacji, czy do środkowania, czy do grania w pole karne, żeby do końca obserwowali, żeby nawiązywali ten kontakt z zawodnikami w polu karnym, żeby nie było tylko wrzutki na przykład dla wrzutki, więc takich rzeczy mnóstwo szczegółów dopracowywujemy jeszcze mocniej w ostatnich tygodniach, natomiast no to zawsze jest mecz i musimy sobie treningiem pomóc, żeby rzeczywiście to, co wypracowujemy w meczach, żeby finalizować lepiej niż do tej pory.
W drugiej części naszego dzisiejszego spotkania bardzo proszę o pytania do reprezentującego dzisiaj zespół Kristoffera Normanna Hansena. Bardzo proszę o zadawanie pytań w języku angielskim.
Hello, Kristoffer. I think you feel better and better on the field now. What do you think about it?
Yeah, obviously, when you come to a new country and a new way of playing football, you need to adapt, but fast. I think as well that it goes better and better, better every game. So hopefully it's just gonna go on.
Potrzebowałem trochę czasu oczywiście, by się zaadoptować, kiedy tutaj przyszedłem do nowego miejsca. Ta adaptacja w tej chwili rzeczywiście przebiega coraz lepiej, coraz szybciej. No i z tego też wynika, że rzeczywiście czuję się coraz lepiej, gram coraz lepiej i no, nabieram tej pewności siebie niezwykle istotnej.
We are waiting for first goal.
It was close last game.
Yeah, I'm waiting for it too. It will come, I know it. But yeah, I had some big chances also last game, right over the crossbar. So we need to keep on working, and we're training in the training every week to get to chances and convert those chances to goals. So yeah.
Też czekam na <laughs> tę swoją pierwszą bramkę, powiedział Kristoffer. Oczywiście na każdym treningu pracuję nad tym, by się doskonalić, by rzeczywiście wykorzystywać te okazje, które stwarzane są przez zespół, przez kolegów. Rzeczywiście podczas ostatniego spotkania z Puszczą Niepołomice miałem doskonałą szansę w polu karnym, którą no chciałbym wykorzystać, no ale liczę na to, że następną, którą dostanę, będzie już wykorzystana i piłka znajdzie drogę do siatki.
This is 6 games to the end of the season, and everything is depends on you. Of Widzew, you are on second place, and if you win everything, everything will be okay. Is it possible?
Yeah, of course it's possible. For us as football players and people working around football, the most important game is the next game. So we need to work every week, take the next game as serious as possible, and of course we can take 3 points in every game. But yeah, we just have to keep working.
You saw few teams in First Liga. What do you think about this competition? Is it hard or not?
In this league? Yeah, it's not difficult, but everybody, you see it in the table as well, that everybody beats each other. It's a physical league, and most of the teams we meet are a little bit lower and waiting for us and to go on counter-attacks. And we need to play our style of football and keep trying to create chances and yeah, beat every opponent.
To może zacznę najpierw od tej wypowiedzi sprzed chwili. Na pytanie, jaka jest ta liga, jak ją Kristoffer ocenia, to liga bardzo wyrównana, ale też momentami niezwykle siłowa, z drużynami, które najczęściej czekają na Widzew, czekając na swoją szansę w kontratakach, więc dla nas to nie jest łatwe granie, żadnego rywala tutaj nie można lekceważyć. Co do tego pierwszego pytania.
Że Widzew jest na drugim miejscu, 6 spotkań.
Tak, oczywiście możliwe jest, no zapytałeś, czy sukces końcowy jest możliwy, jest drugie miejsce, do końca 6 spotkań, ale tutaj Kristoffer podkreślił, że skupiają się zarówno on, jak i zawodnicy, jak czy wszyscy ludzie, tak samo my wokół klubu i pracujący w klubie, co każdy weekend, na każdy mecz, ten najbliższy dla nas jest absolutnie meczem najważniejszym i to jest pełna koncentracja na realizacji tego celu.
Okay, thank you.
Thank you.
Bardzo proszę, czy są jeszcze pytania do Kristoffera? Jeśli nie, to Robert chyba wyczerpał temat. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie przed meczem z GKS-em Jastrzębie. Jutro mecz Fortuna pierwszej Ligi w Jastrzębiu o godzinie 15. Myślę, że będzie fajna atmosfera, dlatego że liczna grupa kibiców Widzewa będzie wspierać swój zespół w Jastrzębiu. Nasi fani wykorzystali pełną pulę biletów, którą otrzymaliśmy od klubu gospodarza, więc sądzę, że będziemy świadkami naprawdę fajnego widowiska i głęboko wierzymy, że zakończonego korzystnie dla nas. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszej konferencji. Trening dzisiejszy o godzinie 12:30 na Łodziance. Pierwszych 15 minut, jeśli chcecie go rejestrować, jest zgodnie z tradycją przedmeczową dostępne. Dziękuję bardzo trenerowi Januszowi Niedźwiedziowi. Thank you very much.
Thank you.
It's first time on the conference before the match for Kristoffer Normann Hansen. Thank you very much, Kristoffer.
Thank you.
Thank you.